Już dobrze po północy, tego nie pozostaje mi nic innego jak wrócić i pokazać wam, jak ta imprezowa część plai wygląda. Nasz pierwszy stop, podświetlana chmurka. Tego cepelina już dobrze znacie. Tam mamy jakiś kolejny artcar, jakiś rekin. A w tym rekińskim artcarze jest też bar, więc możecie się tu zaopatrzyć w drineczka. No i co jest piękne w tym Burning Manie, to to, że wszystko jest tutaj za darmo, tak? Za nic nie płacicie. Wszystkie bary serwujące drinki, wszystkie restauracje różnego rodzaju, mniejsze czy większe standy serwujące jedzenie, wszystko to robią za darmo. No i to jest ten czas, kiedy wszystkie artkary wyjeżdżają na plaję. Jak widzicie, tam u góry są ludzie, jest impreza. Przejeżdżamy obok akurat jakiejś małej sceny. Jakiś taki malutki artcar i scena. Tutaj już przed nami druga, właściwie nie wiem, czy to jest instalacja, czy to jest artcar. Zaraz zobaczymy. Nie, to jest akurat instalacja. I prezentuje się ona następująco. Oczywiście można się wspiąć i można sobie tutaj pochillować w środku. Ale to mnie nie interesuje, mnie interesuje ta scena przed nami. Całkiem spoko, wymyślny artcar, co? No ja bym tu z chęcią został i się trochę pobawił, ale niestety obowiązki wzywają. <laughs> Ja tak szczerze to żartuję, ja już się tutaj tak namelanżowałem, że jeden dzień odpoczynku dobrze mi zrobi. Więc żegnamy się, ale nie na długo, bo jedziemy już do następnego artcaru. I ten jest jednym z moich ulubionych. Jedną z najlepszych mus tutaj grają, najfajniejsze show robią.
No i zobaczymy, co tam dzisiaj u nich słychać. Już słyszę z daleka, że jedna z moich ulubionych scen nie zawodzi. I co też możecie zauważyć, jeżeli jest dobra scena, jeżeli jest fajna muzyka, to dużo innych artcarów też się w okolicy pojawia, parkuje. No i tutaj mamy zbieraninę chyba, nie wiem, z dziesięciu, dwunastu tych artcarów teraz. Zaraz sobie przejedziemy dookoła, zobaczymy. Kojarzycie Pacmana? No teraz to już się chyba domyślacie, czemu jest to jedna z moich ulubionych scen, co? No nic, my się żegnamy. <laughs> Ciśniemy tym moim mobilem dalej. Kolejna dobra faza. Szybki stab u byczka. Kolejna ciekawa instalacja. Już mi się z daleka podoba, dlatego tam ciśniemy. No i kolejny art car, kolejna scena, kolejna impreza.
Tu mamy klasycznych wiksiarzy. Fajny art car, ale ta muza mi kompletnie nie pasuje do Burning Mana. Taka trochę zawiksiarska ta muza. Chociaż rozkręca się. Mamy i surfera. Gonimy surferów. Kurde, szybko jadą. Całkiem ciekawy pojazd ktoś sobie zrobił. Dwuosobowy rower z tak długą lancą świecącą. No i właściwie już opuściliśmy tereny Deep Play, opuściliśmy tereny pustynne. Wracamy jako tako w kierunku cywilizacji. A ja wam chcę tak na zakończenie pokazać chyba jeden z moich tutaj ulubionych, bo jest to i klub, i fajna instalacja artystyczna i chyba właściwie spędziłem tam najwięcej czasu. Nawet sobie tam komara uciąłem, ale zanim tam dojedziemy, to jeszcze przez kilka miejsc zahaczymy. Mickey Beach, kolejny ciekawy taki mały klubik. No i tutaj już się zaczyna robić dużo głośniej, tutaj już coraz więcej scen obok siebie jest. I tą miejscówkę też bardzo dobrze wspominam, bardzo dobry sajderek tutaj mają. A naszym... O, dzisiaj nie ma tu imprezy. Tutaj pierwszego dnia była świetna impreza. Burza przyszła piaskowa, więc widoczność była zerowa. Wszyscy byliśmy w goglach, w maskach i tańczyliśmy tutaj pod tą sferą. Więc musicie sobie wyobrazić, jak surrealistycznie to musiało wyglądać.
W środku w tej sferze też już byłem. To akurat nic ciekawego, taki zwykły tarasik. Ale muszę wam powiedzieć, no tutaj melanż był dobry. Awful House. Serwują śniadania. Byłem tutaj na właśnie na gofrach ostatnio. Bardzo fajna miejscówka. Jak będziecie na Burning Manie, to polecam. Tak by the way, jeżeli zgłodniejecie, a jest już pierwsza czy druga w nocy, to jest taka jedna miejscówka, która się nazywa Munchies. No i jest to jedna z niewielu miejscówek, która, które jeszcze w ogóle tutaj będą serwować jedzenie o tej porze, a możecie dostać tutaj grilled cheese. Tak więc no co by się nie działo, no to z głodu nie umrzecie tutaj na Burning Manie, bo nawet w nocy jest szamka. Jak wam się znudzi imprezowanie albo jeżdżenie po instalacjach artystycznych, no to zawsze sobie możecie skoczyć na taką troszkę zupdate'owaną karuzelohuśtawkę. A jakby tego było mało, to patrzcie, jaki fajny paw tu jedzie akurat. Oczywiście Burning Man to nie tylko gruby melanż, ale na przykład takie tutaj małe zespoły sobie grają w małych scenach. Tak więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. A ja tak naprawdę to wam pokazałem tylko część tej deep plai, trochę tej plai centralnej, ale bardzo, ale to bardzo dużo też rzeczy się dzieje już na terenach kempu, który też jest ogromny i zajmuje praktycznie, nie wiem, no jedną trzecią, mo, no gdzieś jedną trzecią połowę całego właśnie tego terenu Burning Mana. Ale żeby to eksplorować, to jeździć, pokazywać wam one by one, To nie wiem, to ja musiał od rana do nocy tylko jeździć z kamerą, nic innego nie robić. A nie ukrywam, że Burning Man to było moje wielkie marzenie od kilku lat. I przyjechałem sobie tutaj po prostu, że tak powiem, na wakacje. Odpocząć, pobawić się, poeksplorować. Pół do drugiej w nocy przejeżdżałem obok jakiegoś takiego randomowego kempu. No i patrzcie, robią szamkę. Zaraz się coś tutaj opędzluję, bo już trochę zgłodniałem tak jeżdżąc z wami. A właściwie nic nie jadłem, nie licząc tego tosta z tego dinera na pustyni. No i wyobraźcie sobie, że serwują o pół do drugiej w nocy French toasty. Nawet macie dodatki, są dżemy, jest bita śmietana, jest Nutella. <laughs> Mnie się to podoba. No i na bogato wjechał French toast z Nutellą, bitą śmietaną, no i jakąś kolorową posypką. A tak się nazywa ten kemp. I mieści się on w starym autobusie. A my ciśniemy już powoli, powoli właśnie do ostatniego miejsca, czyli do tej wielkiej piramidy przed nami. I powiem wam co jak co, ale tą piramidę to z całego serca polecam. W środku, a właściwie nie będę wam mówił co jest w środku, po prostu zaraz wam pokażę. No i jak widzicie, tutaj już się dzieje. Co chwilę są jakieś sceny, co chwilę są jakieś bary. Co mi się w tym miejscu bardzo podoba, to to, że macie dwie sceny, dwie piramidy. Jedna scena z taką mocniejszą muzą jest tutaj, ta piramida na zewnątrz. I bardzo fajnie się tu wyskakaliśmy ostatnio. A druga jest w środku tej piramidy. I sobie zobaczcie, jak zajebiste tutaj wizualizacje są w ogóle na tej piramidzie. To w ogóle samo w sobie jest petarda. A zaraz wejdziemy do środka i zobaczycie, czemu ja się tak bardzo tym miejscem jaram. No i powiem wam, puściutko jest, bo to miejsce zawsze było pełne.
Patrzcie w ogóle, ile to jest rowerów zaparkowanych dookoła tej piramidy. I co jest najpiękniejsze, to nic nie przypinacie, zostawiacie rower tak jak jest i na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent jak wrócicie za parę godzin, to ten rower tam dalej będzie. No i to by było chyba na tyle, mordy, z tego naszego turu po Burning Man nocą. W takim razie nara, mordeczki. Tak jakbyście się zastanawiali, jak tutaj wygląda noc podczas burzy piaskowej, to widzicie te dwa światełka? To tu jest y, ta wielka piramida, którą wam pokazywałem wczoraj. A teraz widoczność jest tak na levelu zero metrów? Ja nic nie widzę, nie? Tak napierdziela, że nie mam zielonego pojęcia. O, i mi kapelusz zwiało, fuck! Więc tak wygląda ta piramida teraz, podczas burzy piaskowej. Ja to nagrywam dzień później, ale wrzucę to do vloga z dnia wcześniej, żeby wam tylko pokazać, jak tutaj wszystko z minuty na minutę może się zmienić. O, troszeczkę ta piramida się teraz odsłoniła. A tu chciałem się pochwalić, tak wygląda mój rower. No bo wczoraj jeździłem na rowerze Tomka. Ej, serio, nie ma żartów. Właśnie mi kapelusz zwiał przez tą burzę. I ta burza już nawala tak od pół godziny. I ni cholerę nic nie widać, co tu się dzieje dookoła. A jeszcze gogli nie wziąłem, bo też oczywiście już zgubiłem <laughs> któregoś tam dnia. No więc Happy Burning Man. Jeżeli myślicie, że wnętrze piramidy wygląda lepiej, no to też jest grubo zakurzone. Taki szybki rzut oka tylko, jak ja wyglądam. Patrzcie na moje piękne kozaki z lumpa. Wszystko w kurzu. Ale to wszystko w kurzu. A jakby się tak się dziwili, czy ja mam P T S D, no to nie, nie mam. Po prostu to jest szósty dzień na Burning Manie. Halo, halo, troszeczkę się przejaśniło, ale nie za dużo. Znaczy nie przejaśniło, co ja gadam. Troszeczkę się odkurzyło, ale nie za bardzo. Taka jeszcze szybka relacja z przyszłości. Pokazywałem wam wczoraj tą właśnie knajpeczkę Munchies, w której serwują właśnie ser grillowany do drugiej rano. Ale czego wam nie pokazałem, to Menu. A więc cały szkopuł polega w tym, że są tutaj menu i jeszcze dodatkowo ludzie te menu specjalnie tak podjudzają i rozdają, gdzie macie do wyboru kilkanaście rodzajów właśnie grilled cheese'ów. Jak widzicie z mild serem, tu jest medium, a tu są nawet właśnie takie strong sery. Cały patent polega na tym, że jeżeli już podchodzicie odebrać ten grilled cheese, to, <laughs> to dostajecie tylko jeden klasyczny rodzaj grilled cheese'a właśnie z tym American cheese'em i, i to całe czytanie tego menu i wybieranie tego swojego ulubionego grilled cheese'a w ogóle nie ma najmniejszego sensu. Zaraz wam pokażę. Fajna fryzura, co? Bo mi zwiało kapelusz, ja już chyba mówiłem. O. No i tak ta grzaneczka wygląda i o ile jest limit jeden na podejście, o tyle nie ma limitów podejścia. Dlatego jeżeli wam się nigdzie nie śpieszy, to możecie takich dziesięć zjeść i no summa summarum się najecie. Tutaj mamy też dodatki. Ja sobie klasycznie zrobiłem z ketchupem. No. To w takim razie smacznego. No to podajmy na to takim pi razy drzwi ogarnięciu się z naszym namiotem. To wchodzę do mojej sypialni i tak na dzień dzisiejszy wygląda <laughs> miejsce, w którym mam za chwilę spać. Ale patrzcie, jaka gruba warstwa kurzu. No. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wszystkim dobrej nocy.